Drugi odcinek Schronisko. No, to skończyliśmy na tym, że byliśmy w tym, no to teraz wejdziemy w komputer.
Dokładnie, czyli teraz mamy nowe zadanie.
Ojojoj.
Kolejny dzień, mamy dwa pieski. Jest Gaja, Puszek,
Fajnie.
Hanna. O nie, ktoś znalazł to miejsce w kanale. Boni. Matka tego pupila urodziła 3 dodatkowe zwierzaki. Nie mogą się nimi zająć. Imbir? O nie, bo już go oddał. Możesz nie rozczulać YouTube. O, Boni. Widzisz tego słodziaka? To małe zwierzę miało zostać użyte do walk zwierząt. Okropność. Kurde, faktycznie.
No to
Jakaś trauma.
bierzemy go.
No to weź go, no.
Co? Jest jeszcze jednego?
Przyjmij zwierzaka, no, ale najpierw kliknij, no dobra.
Jeszcze jednego?
A Boni, stawiamy mu imię?
Jest okej.
No dobra.
Jeszcze jednego.
No dobra, no.
Chciałabym tego.
To też ma na imię Boni.
Tak, no to tego, bo on był z nowego.
Hanna?
No.
Ktoś znalazł je w kanale. Hanna.
To załóż sobie.
Okej. Czyli nie możesz, widzisz, bo wiesz czemu nie można już chyba? Bo masz dwa boksy, nie?
Idziemy?
No, masz dwa boksy tak naprawdę.
Najpierw będzie trzeba jednego, a potem drugiego.
Czyli nasze zadanie polega teraz na tym, żeby w sumie te dwoma pieskami się zająć, tak? I przygotować je do adopcji. Oj, Boni, Boni.
Co to jest?
Boni chce jeść. O kurczaki. Mamy jedzenie?
To mamy, no.
Mamy kupione. No to weźmiesz sobie, o to jest puste. To weźmiesz sobie po tym klatkę.
To Boni. Ale on jeszcze ma wodę.
Tak? No to daj, no to niech sobie zje od razu, no. Puść go.
Nie, on nie ma jedzenia.
To jedzenie mu wsyp. No to masz jedzenie w sobie, no. No. Musisz sobie pokręcić tym kołowrotkiem przy myszce. Albo tutaj, no. O tak, no Boni, prosimy, prosimy. Zobacz, teraz tu się pokazuje Boni, nie? Tym tutaj M-ką, tak? To wciśnij M na przykład. No dobra, dobra.
Poczekaj, robię mu samochwalisko.
No, my.
Teraz 5, bo tu nic nie mam.
No, poczekaj. I to było to my, tak? O, dobrze zrobiłaś. To Q, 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 Q jednak. No, wkliknij to Q, co miałaś. Tutaj jest Q, no. Okej, i głód to już nakarmiony, pragnienie, wypróżnianie. Niedługo będzie chciał siku albo kupę.
A jeszcze zabawa!
Dobra, ale to idź po nowego, no bo chyba ten drugi przyjechał i czeka, tak? Bo już go zamówiłaś. W sensie, żeby przyjmiesz go do pomocy. Oj, oj, wyglądają tak samo, no.
Dwa takie same. A możemy dać do jednej i dwóch?
Chyba nie. Nie, nie, nie mogą być, bo tam mówili, że nie można właśnie. Dlatego też nie możesz adoptować więcej, bo możesz mieć tylko jednego w jednej klatce. Też mu daj jedzenie i picie na początku.
Ale słodzie.
Karma. Że wtedy karma została chyba w tym opakowaniu, nie?
Trzeba będzie kupić.
I woda.
Co napisała?
Że pełna jest miska.
I woda. A, już je, tak, już brakowało pieskowi, tak, brakowało.
I zabawę robimy?
No z tamtym, tak? A temu co brakuje? Możesz wcisnąć Q, zobaczymy, co mu brakuje. Wciśnij ten przycisk Q. No picie se, no w sumie nie wygląda tak źle. Ja wiem tamtego, dobra, to tak zamknij, on se zje. I tamtego może pogłaskaj i porzucę mu trochę, o. To jest taki standard, co trzeba robić pieskom, nie?
A nie, ja nie chcę. Chodź tu. I pogłaszcz. A jak się głaszcze?
No nie ten przycisk, bo tym podnosisz na pewno. Na niego musisz nakierować. No nie ten, to drugi.
No to ja.
No pięknie, po pupce. Co tam się dzieje, moi drodzy widzowie? Zobacz, jaki miłość będzie, miłość z tego, no. To cieszy się bardzo już? Też możesz zobaczyć, jak na kół, jak ci tam podziała. Ej, zobacz, jest drugi, ej. Ej, reagują na siebie, zobacz.
Puścimy ich razem?
No nie, a jak się zagryzą? No chyba nie.
Czemu? A on normalnie biega.
Ej, ten jest zdrowy. On nie, <laughs> ten też jest chory.
A dwa razy mu rzucimy i potem zobaczymy, czy razem dadzą radę.
Tak się cieszy.
Okej, przyjaciele?
No nie wiem, no możemy spróbować. No bo to dawaj tamtego.
Ostatni raz. I teraz ten.
No. Też go pogłasz ładnie. Ten jest chyba ciemniejszy trochę, nie? Ej, kupę zrobił.
Kuba.
A pogłasz go jeszcze, no dalej, no. No tak, pieszczochu. Ja walnąłeś kupę w chacie. Nie wiesz, nie robi się kupy w domu? Nie robi się kupy w domu. Podnieś tą kupę.
Ja.
Ale śmierdzi, zobacz. Potrzebny worek na odchody. Ej, musisz kupić worek na kupę chyba.
Nie, one są takie same.
<laughs> Co? I co będą robić teraz? No bo to zostaw je tu i idź do tego, do komputera.
Ale jeszcze zobaczę to.
Co? Któremu to będzie rzucać?
Kto złapie? Ja nie mogę.
Naciśnij na psie, aby się z nim pobawić. To i naciśnij na psie, musisz nacisnąć na niego.
No i co?
No bliżej, o teraz, o. Teraz naciśnij E. No i pięknie. No dobra, no to leć już tam.
Czy nie zamykasz ich, czy nie zamykasz ich? Gdzie wyjdą? Idą za tobą.
To.
Czy niedobry piesek, bo miał siedzieć w chacie. Daj go tam. No zamknij te drzwi. O, nie małe. Dobra. Idź kupi te worki. A co zrobimy z tymi kartonami? Weź ten karton, może podnieść to?
No.
Podnieś to. Nie, nie ten przycisk, ten drugi. I weź tam do jego garażu wrzuć tam.
Dyska.
Tam, tu. Albo gdzieś tam pod płot wrzuć, no. Magazyn, ej, piszę tu magazyn w ogóle, co piszę? Nie można odłożyć.
Można.
No, w sumie tak. No dobra, dobra. Może jakąś zabawę z tego można zrobić, jakąś zabawkę. Odłóż tutaj przedmioty. Nie wiem, jak ci udało to tu włożyć. Dobra, poszło chyba. O. Trzeba kupić worek na psie odchody. Tak pisali tam. Pewnie przylecą dronem. Tu wszystko przylatuje dronem.
Ojo.
Sklep to jest ten z koszykiem, nie? Smycz można kupić już, zobacz.
Kupujemy?
No poczekaj, na razie kup tam, no to...
Ale to dodaj.
A ile kosztuje? 20, no to możesz kupić.
Dodaj do koszyka jeszcze.
A tu widzę, pisze, że jak zwierzęta nie są wytresowane.
A to?
Laser, draba, gumowa kość, piłka.
Kupimy im coś?
Możesz kupić jak chcesz. Buda dla psa z czerwonym dachem, biały wąski wazon.
Poczekaj, ja najpierw...
Medycyna, krople do oczu, syrop, zastrzyk, penseta, szczotka, tania gąbka, żwirek, torba na odchody jest. Możesz kupić, albo może ten, ale poczekaj, kliknij jeszcze raz.
Jeszcze zabawki jakieś, zabawki.
Ale kliknij jeszcze raz na ten worek na odchody, weź kliknij więcej go. Co to jest napisane?
Dwa worki.
Dwa worki, no trochę mało, dobra, no to kup tą zabawkę jak chcesz, tą gumową kość, co?
Co?
Nie kupisz tą gumowej kości, nie kupujesz?
A chcę... Gumowa.
No teraz przyjdzie ci w dwóch paczkach. Sami uwielbiała swoją kostkę. Jaka Sami? No dobra, czyli to wszystko na razie, tak?
Jeszcze smycz.
To czemu osobno zmawiasz?
No bo tak lubię.
A będziemy mieli dużo kartonów. Przed wyjściem na spacer załóż smycz, żeby nie uciekł pies. Dobra, starczy już. No dobra, już trochę tego mamy, moi drogi widzowie. Zobaczymy, co z tego będzie.
To pierwsze nasze zakupy prawie takie duże.
No, w 50 paczkach, a nie w dwóch tylko na razie przyszło. To już nie ma wszystkiego chyba. Weź, no.
O nie.
Wyjdź z trybu fotografowania, no.
Jak?
No, myszką musisz kliknąć, myszką, lewym przyciskiem myszy chyba. No, masz drugi karton. Smycz, no.
Dobra, smycz.
Dobra. Co tu jeszcze mamy?
Ten. To masz? Swarki, odchody.
To weź, najważniejsze, no. Okej, to weź. Też kupiłaś smycz.
O kurde.
Dobra, no to weź na dwie, no. Dobra, no. Weź wszystko. Dobra, idź z tą kupę. Ogarnij. On pewnie śmierdzi cały czas. Ten też zrobił kupę, już są dwie kupy. Okej. Gdzie to wyrzucasz?
Ten też zrobił.
No to chyba nie możesz tego... A nie możesz jednym workiem, okej. To trzeba to wyrzucić, czy nie?
No.
Gdzie? Tam jest śmietnik, zobacz, z tyłu, no.
To może nie. To?
Tu, no. Okej, jeszcze raz, no. I co, nie masz w ogóle już pojemników na odchody? Zobacz. Czy masz jeszcze jakieś? Już nie masz w sumie, czyli co jeden pojemnik na jedną kupę.
Jedziemy na smycz? Na spacer?
Ja bym najpierw zrobił im zdjęcie, wystawił ich.
Na spacer.
<laughs> Jak już są okej. A tu można chodzić na spacer? Wcale nie wolno chodzić na spacer tutaj. To weź na tą smycz, go zobacz.
Jak się bierze? Nie.
Okej. No, chyba zadowolony będzie chyba, co? Może iść na spacer. Tu rzuciłaś chyba jakąś smycz swoją wcześniejszą.
Zaraz sobie.
A gdzie tu można iść na spacer? Dookoła, tak?
No.
To zobaczymy, co za tym domkiem.
A nie można wyjść?
Nie wiem, wiesz, nie patrzyliśmy na to jeszcze. Co się stało z tą smyczą, ej? Uwięziła się. Zdjęcie chyba trzeba zrobić teraz, nie? Czy nie? Co? Bo już przytrzymaj, żeby upuścić, a nie spójrz ze smyczy. To kliknij prawym przyciskiem myszy. Nie, to wyrzuciła się chyba to.
Teraz zdjęcie.
Weź aparat, no.
O którym?
Okej, no.
Piesku.
O, no śliczne.
Zrobiłam. Jak do tamtego psa.
Którego? Aha, drugiego. Tynek spokojnie sobie siedzi.
O nie.
Bo nie masz przez płot. Tak, tak, tak.
O nie.
Ale ładny piesio. O, o, o.
Kurde, źle.
Skąd wiesz?
No bo on się mi ruszy.
Skąd mam wiesz, że nie zdjęło piękne zdjęcie? Oj, patrzy się. Ty masz obydwa?
Jest, dwa. No.
No dobra. Och, moja droga, jak tam idzie nam? Nie wystawić ogłoszenia teraz, tak? Co?
No. Co to jest? Mam e-maila.
O. Dzień dobry. Mój nowy zwierzak jest przecudowny. Ten z waszego schroniska, którego postanowiliście mi dać. Spełnia wszystkie moje oczekiwania, co bardzo mnie cieszy. Proszę, przyjmijcie ten prezent 725 łapich psów jako wyraz mojej wdzięczności. Pozdrawiam. Olaf Borowiec. Uuu.
Co to Olaf Boris?
Ten pan, co wziął tamtego pieska.
No i co? No i co?
Że dziękuję, no, czytałem ci.
No.
To jest przecudowny. To weź oznacz jako przeczytane. Weź oznacz jako na dole, masz zielony przycisk, oznacz jako przeczytane.
Ale co to przeczytano?
Do tego maila, to jest taka poczta jakby, nie? I teraz zobacz tam ogłoszenia. A nie, bo musisz ten, zeskanować zdjęcie, nie?
A.
A mam dużo tych zdjęć.
To nie ten, to tamten to.
To jest Hanna, no to, ale też może być, nie? Hanna też, nie?
No to co? Jak mam zrobić? No i co mam zrobić, tata? Jak mam przesunąć? Jak mam przesunąć? Jak mam przesunąć? Zdjęcie. To sobie postawię.
No. Tak to właśnie jest, moi drodzy widzowie. Ale byś miał fajną tapetę. Chyba zeskanowałaś, tak czy nie?
No to jest. I co teraz?
A teraz włącz komputer, jak już zeskanowałaś.
A, mam odłożyć?
No tak, albo wezmę po prostu inną rękę, jak będziemy pustą. No. No i więcej informacji przy którymś ze zwierzaków.
Co?
Tu masz więcej informacji przy którymś ze zwierzaków, no.
A to Hanna była.
No na przykład, no.
Stwórz ogłoszenie, tak?
O, szukam czegoś fajnego.
Najpierw stwórz ogłoszenie, a później się może odezwą jeszcze.
Stwórz.
No, tu masz, no. Spójrz na tego zwierzaka. Słodkie stworzenie, prawda? Nazywa się Hanna. Możesz nie wiedzieć, ale stworzonko to urodziło się jako bezdomne. Nie pozwól, aby zwierzątko takie pozostało.
I co?
A które wybieramy? Jedno zdjęcie.
A to jest Hany?
No, to tam w środku jest Hanna, no.
To Hana.
No. Dobra, okej. Spójrz na tego zwierzaka. Słodkie stworzenie, prawda? Nazywa się Hanna. Możesz nie wiedzieć, ale stworzonko to... O, dziękuję, no.
I co chcą?
I Boniego też wystaw ogólnie może od razu.
Ale najpierw go.
Co?
Ale najpierw go. Później jego.
Ale Boniego już wystaw to ogłoszenie, przecież na nich się nie ten...
Niech się nie zarobił.
Czemu wyszłaś? No już masz zdjęcie jego w komputerze. Więcej informacji kliknij, no.
Dobra.
Możesz nie wiedzieć, ale stworzonko urodziło się jako bezdomne. Nie pozwól, by zwierzątko takie pozostało. Podaruj mu dom pełen miłości. Załaduj zdjęcie.
Nie, on jest
No.
O, jest wolny.
No. No nie, ale czemu wybierzesz? Ale to nie... A co to jest za pies? Boni? Aha, Boni, okej, dobra, sorry, no.
I co chcą?
Okej, no, o, ktoś się odezwał, zobacz, no. Typowo po te zwierzęta. Paweł Błowczyk chce Hanę. Barbara Dudzik też chce Hanę.
No to ja mówię na Hanę.
No dobra. Ale musimy zacząć do dopasowania, pamiętasz? Czego ona lubi? Cechy pożądane, cechy niepożądane i wyjść pracownika na kontrolę. Zobaczymy, co ona lubi, a co nie lubi. No. Co ona tak naprawdę, jaka ona jest? Fajna czy nie fajna?
Duży dom.
Duży dom. O!
Dla Hani pasuje.
No.
Hana. Co?
Mhm.
W tym domu zwierzaku będzie miał. Czyli?
No. W tym domu zwierzak będzie miał psich kompanów, bo są psy w domu, no.
No.
Koty w domu, bo są koty, no. Dzieci są. Ogród. I człowiek ma czas.
Myślę, że ma fajnie.
A te niepożądane co są tu?
Lubi podgryzać.
Ale kto?
Zwinny. Energiczny. Nie boi się hałasu. To jest Hanna, tak?
No.
To jest trudne. Weź zrób tam, stwórz ogłoszenie. No.
Ale już dał, chcę tą panią.
A nie, aha, nie, sorry. Nie, nie, poczekaj, proszę cię.
Stro.
To nie stwórz ogłoszenie, tylko co? Którą panią chcesz? Tą, tak?
Tą, no ona jest.
Ale to jest, poczekaj, nie, to chciałem Hanę. Znaczy, co ona lubi, a czego nie lubi. Szybko się nudzi i rozrabiaka, a tu ma samotny mieszkaniec. To nie wiem. Ale myślę, że można go wziąć, nie? Zobacz, ma czas, nie? Posiada ogród, posiada ogród, też zgadzają się. I ma duży dom, ma duży dom. To i to pasuje tak naprawdę.
I ma. No to robimy.
No.
I ma dzieci i będą się z nią bawić. I co Boni? Chcą Boni.
No, zapytaj się tego Michała Kloca, zobaczymy. On ludzi już co Boni. Weźcie pracownika na kontrolę, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje.
Są już.
Wysłałaś tego pracownika?
No. Ma mały dom.
A weź otwórz Hanię jeszcze, nie, bo niego otwórz, co on lubi.
Nie, najpierw go. Ma mały dom.
No.
Psy w domu ma.
No.
Brak kotów w domu, on może nie lubić.
No.
Dzieci w domu.
No.
Posiada ogród.
O.
Ma czas.
I co ma?
Ma czas.
No to super. To weź tego pieska jeszcze, tego Boniego. I co on tu ma za cechy? Zajęty. Tu nie jest tam zajęty aż tak bardzo. Dobra, no to dopasuj w sumie. To się zgadza raczej.
I co, idziemy jej dać?
No bo tak, nie? Najpierw jednego, później drugiego. Nasze kochane psiutki.
To jest Boni czy Hana?
Hania. Nasze kochane psiutki. Nasze kochane psiutki.
Co mam zrobić?
No.
Idę po drugie.
Co, odjechał już? Aha, zaznaczyło ci się tam. O podsumowanie adopcji, zobacz. Ile mamy? 80. No w sumie spoko. Zobacz, czy się zgadzają? O. Tyle, że zgadzają. O, wow. Prawie tak dobrze jak wtedy. No, a reputację masz już dużo, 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 no.
Chodź, idziemy, małe. Czeka na ciebie karoca.
Masz dom. O kurde.
Wydaje mi się, że będzie fajne.
Ma czas, ma dzieci.
Trzymasz go?
No.
Jedzie, jest, tej, udało ci się. A, czemu ta gra się zbugowała?
<laughs> Co?
Dobra, widzowie, włączamy nagrywanie na razie. Zawiesiło się na.